W dzisiejszym filmie magia zawita do Photoshopa i zrobimy rzeczy, które kiedyś zajęły nam kilka godzin, a teraz zajmą nam dosłownie kilkanaście sekund podczas edycji. Cześć, ja nazywam się Paweł Słowik i jest mi niezmiernie miło, że oglądasz ten film. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, warto uczynić to już teraz na początku, jeśli interesujesz się fotografią, podróżami oraz edycją zdjęć, bo takich filmów będzie tu dużo, także kliknij przycisk subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów na moim kanale. Zapraszam Cię też na moją stronę Słowik.eu łamane na presety, gdzie znajdziesz wszystkie moje presety, profile i narzędzia, których używam do edycji zdjęć w Adobe Lightroom, nie tylko w komputerze, ale także w moich urządzeniach mobilnych na telefonie i tablecie. W dzisiejszym filmie chcę pomówić z Wami o generatywnym wypełnieniu, o nowej funkcji, która pojawiła się w Adobe Photoshop Beta właśnie teraz pod koniec maja tej aktualizacji i już niedługo zawita do regularnej wersji Photoshopa, zawita pod wszystkie strzechy na całym świecie. Pomoże Wam, bardzo pomoże podczas edycji zdjęć. Można to wykorzystać bardzo kreatywnie, można to wykorzystać delikatnie, bez jakiegoś uszczerbku dla całego zdjęcia, bez przekłamań, ale można też zaszaleć i troszkę sobie zrobić zdjęcie bajkowe. Przejdźmy do mojego komputera i w Photoshopie pokażę Wam, jak to narzędzie działa. Witam Was w wersji beta Adobe Photoshop, ale nim będziemy mogli tu podziałać, to chcę Wam pokazać, jak taką wersję beta pobrać. Jeśli macie wykupioną usługę Creative Cloud, możecie sobie wejść do swoich aplikacji. Tu możecie zobaczyć wszystkie aplikacje, które macie zakupione na przykład. Możecie zaktualizować też aplikacje, ale jeśli zjedziecie sobie tutaj na dół, to macie kategorie i są aplikacje w wersji beta. Tutaj znajdujecie sobie Photoshop Beta i po prostu klikacie sobie zainstaluj. Ja już mam tą aplikację zainstalowaną, także po prostu klikam sobie otwórz i ona będzie otwarta. Także pobierzcie sobie tą wersję Photoshop Beta, jeśli chcecie pobawić się też tym generatywnym wypełnieniem, które właśnie ja Wam pokazuję. Mamy pierwsze zdjęcie przykładowe, na którym pokażę Wam, jak pięknie można to zdjęcie rozszerzyć, jak można je wykadrować, ale wiecie, rozszerzając troszkę ten kadr. Powiedzmy, że mamy takie zdjęcie i chcemy zrobić rozkładówkę w albumie, albo chcemy to zdjęcie umieścić, wiecie, w jakimś nagłówku, gdzie potrzebujemy podłużnego, długiego zdjęcia. No i troszkę nam tutaj brakuje tego kadru. Wchodzimy sobie teraz, powiedzmy, w kadrowanie. Oddalę sobie troszkę to zdjęcie, zobaczcie. Przeciągam sobie ten kadr w tą stronę. Chcemy 1/3 jeszcze dodać. Chcemy takie podłużne zdjęcie mieć.
Teraz, jak już sobie rozszerzyłem, klikam Enter i powstaje tutaj taka biała dziura. Biorę sobie narzędzie zaznaczenie prostokątne, to będzie najłatwiej. Zaznaczam sobie ten biały tutaj obszar, ale delikatnie zahaczając o te kilkanaście pikseli na moje poprzednie zdjęcie. Klikam sobie tutaj z nowego panelu, który pojawia się, to narzędzie pojawia się podczas właśnie kiedy mamy wybrane narzędzie zaznaczania. Klikam sobie tu wypełnienie generatywne i standardowo można tu opisać, co chcemy, żeby to wygenerowało, ale jeśli chcemy coś po prostu rozszerzyć do tego danego zdjęcia i nie chcemy tu nic konkretnego generować, po prostu nic nie wpisując, klikamy generuj i teraz Photoshop wykorzysta właśnie usługę Adobe Firefly, która jest w chmurze, także potrzebujemy tutaj połączenia z internetem. To zdjęcie jest ładowane do internetu, do chmury Adobe, jest przetwarzane ten część i stamtąd zaciągane jest też to zdjęcie wygenerowane. I zobaczcie, program generuje nam trzy podglądy. Te podglądy tu możemy sobie zobaczyć w oknie właściwości. U mnie to okno jest dosyć małe, także muszę przewinąć. Możemy sobie przełączać te trzy wygenerowane podglądy pojedynczo. Możemy też tutaj, zobaczcie, tymi strzałeczkami przełączać się pomiędzy tymi wygenerowanymi podglądami i wybrać ten, który nam pasuje najbardziej. Jeśli żaden nas nie zadowolił, klikamy generuj jeszcze raz. Wtedy program wygeneruje trzy kolejne podglądy, których będziemy mogli nadal wybierać. Zobaczmy sobie jeszcze, jakie te trzy kolejne podglądy wyjdą, bo już te jak dla mnie wyglądają świetnie. No okej, też spoko, chociaż za bardzo intensywny jest ten las. To jest fajne. To jest bardzo fajne, jest ciemniejsze też. Naprawdę spoko. Chociaż z tych pierwszych też naprawdę bardzo fajnie wyglądają. Ten las na przykład. Ten jest spoko. Ten las bardzo mi się podoba, taki jasny. Bardzo fajnie to wygląda. I zobaczcie, z takiego zdjęcia, które było małe, mogliśmy je rozszerzyć bez problemu. Czy możliwe było to kiedyś? Jak najbardziej, ale zajęłoby dużo, dużo więcej czasu, dużo więcej klonowania, wymyślania. A tu zobaczcie, chwila, moment i mamy wygenerowany las. Możemy sobie wygenerować jeszcze więcej. Dobra, zamkniemy to zdjęcie. Kolejny przykład to będzie troszkę w inną stronę wykorzystanie tego narzędzia. To jest zdjęcie zrobione iPhone'em podczas mojego ostatniego pobytu w Iranie. Powiedzmy, że chcemy pozbyć się tych ludzi tutaj. Wystarczy, że zaznaczymy sobie tutaj wszystko, łącznie z tą ławką, tutaj z ludźmi. Powiedzmy, że tak.
OK. Zaznaczamy sobie teraz wypełnienie generatywne. Klikamy sobie jeszcze raz generuj. Kolejny raz klikamy bez wpisywania żadnego wiersza, bez wpisywania żadnych słów kluczowych, które miałyby powodować, że coś zostanie szczegółowo wygenerowane. My chcemy, żeby program spojrzał na to zdjęcie i wygenerował tutaj coś, co będzie pasować. Teoretycznie powinien pozbyć się ludzi. Bam! Zobaczcie. Byli ludzie? Nie ma ludzi. Ale co najciekawsze, mamy tu trzy takie opcje. Przełączać się możemy tu, zobaczcie. Któraś z nich jest lepsza od innej, prawda? Zobaczcie, ta nawet ma delikatny cień. Wygląda naprawdę bardzo fajnie. Jeśli popatrzymy sobie na to zdjęcie, tak wiecie, w takiej wersji instagramowej, że wrzucamy je na Instagrama, no to zobaczcie. Przed i po. Kiedyś, czy nie moglibyśmy usunąć tych ludzi? Moglibyśmy. Troszkę stempla, troszkę innych narzędzi i pousuwalibyśmy tych ludzi, ale zajęłoby to naprawdę sporo czasu. A tutaj zobaczcie, w bardzo szybkim czasie mamy wygenerowane nowe jakby zdjęcie. Troszkę jest fałszywe może, bo faktycznie tutaj nie ma tego miejsca. Nie wygląda to tak jak na tym zdjęciu, ale to już jest mały szczegół. Zawsze możemy jeszcze w tym miejscu zaznaczyć to jeszcze raz, kliknąć jeszcze raz, generuj i wygenerować coś innego jeszcze w tym miejscu, wygenerować kolejną warstwę, która troszkę tu będzie zmieniać. Możemy coś tu wpisywać, możemy coś tu dodać. To już zależy jakby od nas. Kilkanaście sekund to dosłownie potrzebuje ten program, żeby kolejną wersję wygenerować. O, zobaczmy, jest tu już więcej trawy, prawda? Już jest lepiej. Możemy jeszcze raz kliknąć tutaj, kliknąć jeszcze raz generuj i może w ten sposób jeszcze raz nam wygeneruje kawałek trawy i będzie to dużo lepiej wyglądało, bardziej tak naturalnie, tak jak było. Naprawdę. Moglibyśmy tutaj też oczywiście w tym polu wprowadzania wpisać może trawa. Oczywiście po angielsku, program na razie obsługuje tylko angielskie słowa. Zobaczcie, jest lepiej. Jest lepiej. Tutaj ta ścieżynka wygląda naprawdę jak dla mnie bajka, zjawiskowo. Prawie jak oryginał. Prawie. Chociaż prawie robi dużą różnicę. No nie no, jest super. Zobaczcie, tam też była mała ścieżynka. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Kilkanaście sekund. Można? Można. Czy coś to zmienia? Czy kiedyś nie byłoby to możliwe? Byłoby możliwe. Zobaczmy to zdjęcie na przykład. Pomyślmy, że chcę opisać jakiś post i chcę opisać, że spotkaliśmy konie, ale nie zrobiłem zdjęcia tu koni. Wtedy zaznaczam sobie coś takiego, wpisuję sobie tu horses, far away Czyli konie w oddali. Klikamy generuj. Jedyny minus tego narzędzia na chwilę obecną jest to, że musimy te komendy wpisywać po angielsku. Jeśli korzystacie z innych narzędzi sztucznej inteligencji, na przykład z czata GPT, tam możecie pisać po polsku. Też możecie po angielsku, ale da się napisać normalnie wszystko po polsku i działa to rewelacyjnie. Jest to troszkę łatwiejsze dla osób, które nie znają języka, ale myślę, że w czasach dzisiejszych no, język angielski jednak jest językiem, dla mnie byłby podstawowym, musimy go znać niestety. Jeśli chcemy poruszać się w tej sferze internetowej, to warto znać angielski. Dobra, zobaczcie. Trzy obrazki z końmi wygenerowane. Możemy wygenerować jeszcze trzy kolejne, żebyście zobaczyli, jak to może wyglądać. To narzędzie wprowadzania, gdzie wpisujecie komendy, to jest dopiero świetna zabawa. Do tego będą powstawały kolejne pewnie kursy. Ja pewnie nie będę robił, bo to nie jest moja domena, sztuczna inteligencja, nie jest to zabawa, którą ja bym chciał się bawić szczególnie. Ja bym wolał pojechać i zrobić to zdjęcie z tymi końmi. Wolałbym polować na nie nawet 2 tygodnie, żeby zrobić jakiś fajny kadr i mieć ten kadr, wiedząc, że to było naprawdę, to było prawdziwe przeżycie. Teraz to zdjęcie jest po prostu fałszywe, bo tych koni tam nie było. Ja nie miałem odczucia, że są obok konie, nie było zapachu koni. Wiecie, można sobie to wygenerować. Na pewno to narzędzie świetnie będzie się przydawało do projektowania różnych rozkładówek, do albumów, do, nie wiem, gazet, jakichś postów, jeśli będziecie pisać i macie jakieś zdjęcie, będziecie chcieli coś dodać albo usunąć, wtedy może się to przydać. Zobaczcie, te konie naprawdę wyglądają tu całkiem, całkiem przyzwoicie. Jeśli weźmiemy, mamy różne opcje, co tylko sobie zechcemy. Możemy tu jakiegoś ptaka dodać na przykład. Piszmy sobie eagle, zobaczmy, jak ten ptak tu nam się... O, ciekawe. Chyba jakiś błąd zrobiłem. Nie wiem, czy tak się pisze. Eagle? Maybe. Zaraz się okaże, czy tym razem nie zrobiłem błędu. O, jest, ok. Widzicie, jakiś tam ptak się wygenerował. Może sama poza ptaka nie jest najlepsza, bo wpisałem tylko jedno słowo. Jeśli bym go rozszerzył, lecący z lewej do prawej, dodał kolejne jakieś takie, wiecie, zawężenie tego, co on ma generować, byłoby to dużo, dużo łatwiejsze. Możemy na przykład tu wpisać white i powinno już inaczej to wygenerować. Także to jest taka świetna zabawa, na której można spędzić dużo fajnego czasu, takiego kreatywnego czasu. Sami zobaczcie, ok, tu już mamy więcej białego. Do takich rzeczy też możemy to wykorzystywać, jak widzicie. Można się tu dobrze pobawić, naprawdę można się tu dobrze pobawić. Ja się tym sporo już pobawiłem narzędziem i <laughs> naprawdę jest to świetna, świetna zabawa. Chociaż Pewnie w życiu, szczerze mówiąc, to nie będę tego narzędzia wielce używał, ewentualnie właśnie do takiego rozszerzania kadru. Ale zobaczmy takie zdjęcie grupowe. Ja to zdjęcie pokazuję tylko przykładowo. Akurat takich rzeczy raczej nie zdarza mi się robić, ale powiedzmy, że potrzebujemy usunąć tą osobę. Tą skrajną osobę potrzebujemy z tego zdjęcia usunąć. Zaznaczamy tą osobę. Teraz mamy ten pasek nasz narzędziowy, wypełnienie, generuj. Nic tu nie wpisujemy. Po prostu program wygeneruje to tło nam. Bardzo fajna jest opcja właśnie to usuwanie obiektów. Generatywne wypełnienie do usuwania obiektów, ewentualnie dodawania jakichś obiektów. Zobaczcie, wygenerowało nam nawet rękę i to całkiem przyzwoicie ta ręka wyszła, mimo że nie zawsze ten program jeszcze radzi sobie, bynajmniej sztuczna inteligencja właśnie z osobami, z człowiekiem, generowaniem człowieka, ale w tym przypadku myślę, że to zdjęcie naprawdę wygląda, popatrzcie, perfekt. Był ktoś i kogoś nie ma. Możemy go wymazać z tego zdjęcia, mimo że on pamięta, że tam był, ale gdzie? Na zdjęciu cię nie ma. To jak? Dobra, wymażmy sobie jeszcze tego pana tutaj. On będzie troszkę trudniejszy pewnie, ale spróbujmy. Pyk. Wypełnienie generatywne. Wypełniamy sobie pustym tłem. Kilkanaście sekund. Naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak to narzędzie szybko działa, jak szybko generuje tutaj. Zobaczcie, naprawdę wyszło, <laughs> powiem Wam, no rewelacyjnie, rewelacyjnie. To rewelacja. Troszkę tylko ta ręka teraz tutaj troszkę wygląda tragicznie, ale możemy ją sobie zaznaczyć. Pyk, wypełnienie, generuj. I zobaczymy, czy pozbędzie nam się tej ręki upiornej. Troszkę jak taka, wiecie, w samochodach nieraz z tyłu mają jakąś rękę z bagażnika niby wystającą, sztuczną. Dobra, coś tu próbował, chociaż ta muszka mu nie wyszła. Okej, ale zobaczcie, to zdjęcie albo to już wygląda naprawdę całkiem przyzwoicie. Nieźle, nie? Można się tu pobawić. Ale powiedzmy, że okej, chcielibyśmy się pozbyć pana młodego. Nie wiem po co, ale zróbmy sobie taki żarcik. Zahaczmy tutaj całego pana młodego. I teraz zróbmy troszkę inny tutaj trik. Wpiszmy sobie na przykład American Top Model in Wedding Dress. Dobra, modelka sukni ślubnej. Zobaczmy, jak program sobie tu poradzi z podmianą tej osoby. No, jestem tego ciekaw. Co nam tutaj ciekawego wyjdzie. Ok, tak jak mówiłem, sztuczna inteligencja jeszcze ma duże problemy z generowaniem twarzy. Jak widzicie, Mimo że w takim oddaleniu wygląda to nawet spoko, suknia jest spoko, ale same twarze, ręce no nie są tutaj najlepszym przykładem. Tu wyłamana ręka, nie? Tragedia. Dobra, skasujmy sobie tą warstwę, zróbmy może coś innego. Zaznaczmy sobie tutaj jeszcze raz pana młodego. Tak z grubsza całego staram się zaznaczyć. Zaznaczmy go, ale zostawmy twarz. Tak. I napiszmy to wedding dress. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jeśli wpiszemy tylko sama suknia ślubna. Czy będziemy musieli tutaj coś mu jeszcze dodać? Pomyślmy. Znaczy, ja nie muszę myśleć, ja sobie odpoczywam, program tutaj działa. Wow! <laughs> No, jestem w szoku. <laughs> Jestem w szoku. Wow! No, wygląda to... <laughs> Troszkę. <laughs> Troszkę mnie to przeraża. Pewne osoby mówią, że ta technologia spowoduje, że nie będzie wiadomo w internecie, co jest prawdą, a co jest fałszem. Ja myślę, że ta technologia tego nie spowoduje. To już jest prawdą albo fałszem teraz w internecie. To samo mogę zrobić 5 lat temu mogłem zrobić, 10 lat temu to samo mogłem zrobić. Zajęłoby mi to dużo więcej czasu, dużo więcej wysiłku, ale możliwości takie były. Także to się nie zmienia. Po prostu teraz zwykły Kowalski, kupując sobie pakiet fotograficzny za te 50 zł miesięcznie, może sobie robić takie cuda bez większego problemu. I tu jest problem, żeby te osoby miały troszkę takiego pomyślunku i oznaczały te zdjęcia, że to jest wygenerowane przez sztuczną inteligencję, że to nie jest prawda. Ale na pewno znajdzie się duża masa osób, które będą to wykorzystywały w takich złych celach. Może jest to jakiś problem, ale myślę, że w dzisiejszych czasach i tak już dużo jest fałszywych zdjęć, zmanipulowanych, że trudno wierzyć temu, co się widzi często, prawda? Zobaczcie, przed i po, przed i po. Ten pan młody nie przebrałby się tak szybko w suknię ślubną, jak ja mu ją podmieniłem. Także dobra, tu się pobawiliśmy, prawda? Od A do Z, zobaczcie. Usunęliśmy dwóch panów i pana młodego przebraliśmy. Można? Można. Bardzo szybko, bardzo łatwo. To samo zrobiłbym 10 lat temu w Photoshopie, tylko dłużej. Zajęłoby to naprawdę pewnie kilka godzin albo pół dnia. Kolejny przykład. Ja, moje zdjęcie selfie, autoportret z Dolomitów z tamtego roku, z wyjazdu. I to zdjęcie, powiedzmy, Tak jak już mówiłem, to najlepiej będzie się przydawało właśnie do takich zdjęć, że mamy zdjęcie pionowe. Ach, szkoda, że nie zrobiłem kadru poziomego, bo teraz by mi się gdzieś przydało do jakiegoś artykułu, powiedzmy, gdzie to zdjęcie nie jest reprezentatywne, czyli nie opisujemy tu jakiegoś szlaku, że teraz coś zakłamujemy rzeczywistość, tylko na przykład potrzebujemy faceta idącego przez górę. I to nie ma różnicy, czy on tak to widzi, czy to, ale chcemy wykorzystać to zdjęcie, chcemy, żeby tu jakaś część rzeczywistości była. Rozszerzamy sobie zdjęcie jak poprzednio, teraz zaznaczamy sobie tutaj po prostu troszkę więcej z tą górą, klikamy generowanie, generuj. Program nam powinien wygenerować tutaj dalszą część tego kadru i to jest najpiękniejsze dla mnie. To jest najpiękniejsza funkcja i funkcja, której będę pewnie częściej korzystał podczas na przykład projektowania albumów, gdzie będę potrzebował jakieś zdjęcie troszkę nawet rozszerzyć, albo będę potrzebował coś usunąć. Zobaczcie, pierwsze zdjęcie. Jak pięknie wyszło, nasza pierwsza próba. Tu możemy zobaczyć te podglądy wariacji, ale przełączamy sobie tu. Zobaczcie, super. Wow, przepięknie. To może nie, ale to mi się bardzo podoba. Wygląda mega naturalnie. I zobaczcie, w ciągu kilku sekund dodaliśmy taką część zdjęcia, co kiedyś naprawdę było możliwe, ale wygenerowanie takiej części zdjęcia, tylko mając tą część zdjęcia, byłoby możliwe. Wiadomo, ściąga się z internetu jakieś inne zdjęcia, to się manipuluje tym i to wychodzą grube godziny. A tu jedno kliknięcie i już mamy. Coś niesamowitego, prawda? Jeśli byśmy chcieli tu jeszcze coś dodać na przykład w tle, na przykład tutaj jakieś zwierzę, to wpisujemy sobie, co byśmy chcieli tu dodać, nawet podstawową komendę, tylko pamiętajcie po angielsku i czekamy, aż nam coś się wygeneruje. Potem możemy ją, wiecie, dopieszczać jeszcze, dodawać nowe słowa, jakieś parametry, które, no zobaczcie, spoko, może troszkę za duże jest to zwierzę w porównaniu do mnie, bo jednak tu jakiś jest dystans, ale to troszkę też tworzy taki dziwne, mroczne zdjęcie, że takie duże zwierzę w tych Alpach Słowik spotkał, nie? Można takie rzeczy robić, ale ja nie będę. Zamykam ten przykład. Zobaczcie, kolejny przykład. To zdjęcie powiedzmy, że chcemy rozszerzyć do pionowego, co już będzie dosyć mocnym naginaniem rzeczywistości, bo rozszerzymy je o drugie 50%, tak? Czyli o 100% nawet, tak? Czyli dodamy dołu dużo. Zaznaczmy sobie tak, żeby kawałek też zajmowało. Generuj. I tutaj naprawdę trzeba się już postarać, żeby coś tu zrobić, bo no, nie mamy tej sukni, nie mamy nóg, nie mamy pana młodego nóg, nie mamy sukni dołu. No, ciekawe, jak tu program sobie poradzi i jakie opcje mi zaproponuje. Ok. No i muszę przyznać, że No nie wygląda to tak źle. Jeśli bym potrzebował to zdjęcie, wiecie, gdzieś wrzucić i chciałbym mieć całą suknię, to muszę Wam przyznać, że ja jestem pod wrażeniem. Tutaj to już w ogóle całkiem inny klimat. Ale to spoko. W razie co, możemy, pamiętajcie, wygenerować sobie jeszcze raz. Wtedy będziemy mieli tutaj 6 już próbek, 6 wariacji, jak to nazywają. Wariacje. Wariacji to można dostać od tego, co tu się generuje. Ok, jestem pod wrażeniem. Ta suknia tutaj przepięknie wygląda. Zobaczcie, to światło, to cięcie tutaj nawet światła takiego padającego też świetnie pasuje. To zdjęcie też jest spoko. Tu tylko się wkradł jakiś artefakt. To zdjęcie jest fajne. Bardzo fajne. Naprawdę zobaczcie, tych przykładów tutaj jest kilka i kilka różnych przykładów. Mi się zdaje, że to na przykład pasuje bardzo fajnie. Mega, prawda? Teraz może faktycznie bym troszkę przykadrował to zdjęcie do takiego kadru, ale zobaczcie, tak mamy teraz, a zaczynaliśmy tylko od takiej części i sztuczna inteligencja wygenerowała nam resztę. Niesamowite, ale prawdziwe. A, może fałszywe jednak. I ostatnie zdjęcie, zobaczcie, mamy takie zdjęcie i tutaj też bym chciał rozszerzyć kadr, tylko troszkę inaczej. Zobaczcie, zrobimy coś takiego. Para młoda tutaj, no, para narzeczonych w takim mocnym punkcie i troszkę więcej chcę tej przestrzeni. Chciałbym zrobić jakąś rozkładówkę, powiedzmy nawet. Jeszcze mógłbym więcej zrobić coś takiego. Zdjęcie powiększone. Teraz zaznaczamy sobie różdżką, zaznaczymy sobie to zdjęcie całe. Zaznaczmy sobie tu troszkę więcej, rozszerz zaznaczenie na 50 pikseli. OK, generuj. Klikamy. Program generuje pięknie. Przeważnie sztuczna inteligencja była powolna, ale tutaj naprawdę powiem Wam, że to generowanie jest naprawdę dosyć szybkie. Dosyć szybko to działa, naprawdę świetne serwery musi mieć Adobe. Zobaczcie, jak to zdjęcie teraz wygląda. Ile tutaj musiał program dodać, prawda? Stworzenie tego byłoby możliwe wcześniej jak najbardziej, ale zajęłoby naprawdę sporo czasu. O, w takim oddaleniu będzie to wyglądać rewelacyjnie. Tutaj, prawda? Ten kadr naprawdę wygląda jak oryginalny kadr. Wygląda tak dobrze, że do wykorzystania właśnie, czy to w jakimś nagłówku, wiecie, jakiegoś posta, takim, czy na Facebooku jako nagłówek strony, czy właśnie do nagłówka strony na stronę www, do jakiejś rozkładówki podwójnej, gdzie potrzebujecie troszkę czegoś wygenerować. Mogłoby to być całkiem ciekawe, całkiem ciekawa opcja. Zobaczcie tu, jak to fajnie wygląda. Super. Tu oczywiście moglibyśmy sobie jeszcze coś dogenerować, na przykład jakieś zwierzęta tutaj leżące, nie wiem.
Zobaczmy, czy wygeneruje nam tutaj jakieś kaczuchy. Takie pierwsze słowo, jakie mi przyszło, ale no, nie chciałbym tu generować krów albo koni jak w Alpach, ale <laughs> w łazienkach krów i koni się raczej nie spotyka, jakieś kaczki. Okej. <laughs> Wygląda to zjawiskowo. Okej, tutaj to nie, to nawet nie jest kaczka, troszkę mu się pomyliło, ale te kaczuchy tutaj albo te pierwsze są fajne, albo te. A, te są spoko. Tak, te pierwsze są spoko. Wyglądają trochę za duże jakby do rozmiaru, ale jak widać całkiem, całkiem spoko. Zakochani idący sobie do kaczek gigantów. Mam nadzieję, że dzisiejszy film był przydatny i dowiedziałeś się czegoś, co przełoży się na Twoją sprawniejszą edycję zdjęć w Adobe Photoshop. Mam nadzieję, że skorzystasz z tego nowego narzędzia, pobierzesz sobie wersję beta, potestujesz ją i sam wyrobisz swoje zdanie na temat tego narzędzia. Jeśli film był przydatny, zostaw łapkę w górę, zostaw też subskrypcję. Pod filmem kliknij subskrybuj, kliknij też dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów na moim kanale. Zapraszam Cię też na moją stronę Słowik łamane na presety, gdzie znajdziesz wszystkie moje presety, profile i narzędzia do Adobe Lightroom, których używam nie tylko w komputerze, ale także w moim tablecie oraz telefonie, kiedy jestem w drodze. Dzięki wielkie za obejrzenie jeszcze raz. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!